Szczęść Boże. Inicjatorom, autorom tej uchwały jest niekontrowersyjny. Dla koła Konfederacja, dla mnie osobiście, jako dziecka rodziny, która ma wśród krewnych i powinowatych, i oświęcimiaków, i sybiraków, notabene, rzecz niekontrowersyjna. Ale zauważcie Państwo, jakie to ciekawe, w jakiej mierze program, nazwijmy to program, agenda złowroga, zbrodnicza niemieckich narodowych socjalistów, którzy wkroczyli do Polski w trzydziestym dziewiątym roku, w naszych czasach właśnie została podjęta, twórczo rozwinięta i zrealizowana w krajach, w których program eutanazji jest wypromowany. <laughs> Program, w którym przemysł aborcyjny jest reklamowany, a ścigani są ci, którzy z nim walczą. No i wreszcie, i wreszcie ten program zamykania ludzi, zniewalania, upadlania, zrealizowany pod hasłem walki z mniemaną pandemią, także tutaj w Polsce. Mam nadzieję, że kiedyś i te zbrodnie
Pan poseł Jan Szopiński, klub Lewica. Bardzo proszę, panie pośle.